Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go easy.
Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie w nowym dniu, w nowym filmiku. Dziś Was zapraszam na przepis, w którym przygotujemy przepyszne jesienne ciasto ze śliwkami na kruchym spodzie, z dużą ilością kruszonki oraz odrobiną cynamonu. Ciasto oczywiście i cały przepis możecie dowolnie modyfikować, nie muszą to być śliwki, mogą to być dowolne owoce, jakimi akurat dysponujecie w domu. Jeżeli Wam się przepis spodoba, to proszę o tego kciuka do góry, będzie mi bardzo miło. I jeżeli skorzystacie, to podzielcie się w komentarzu, jak Wam smakowała moja jesienna propozycja na ciasto ze śliwkami. A teraz już nie przeciągając, życzę miłego oglądania i zapraszam na dalszą część mojego filmiku. Zabieram się za wykonanie kruchego ciasta ze śliwkami i z kruszonką. Do wykonania ciasta kruchego potrzebujemy 100 gramów masła, drugie 100 gramów pójdzie do kruszonki, półtorej szklanki mąki pszennej, pół szklanki cukru, jedno jajko, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, opakowanie cukru wanilinowego i ponadto potrzebujemy około kilograma śliwek, węgierek albo jakichkolwiek innych owoców, jakie akurat macie w swoim domciu, ale najlepsze będzie ze śliwkami węgierkami. Ciasto będę zagniatać ręcznie w dużej misce, ale oczywiście możecie użyć do wyrabiania robota kuchennego lub zagnieść ciasto na stolnicy. Masło, przypominam, 100 gramów, do tego półtorej szklanki mąki pszennej, pół szklanki cukru, jedno jajko, Cukier wanilinowy, 1 łyżeczka proszku do pieczenia i zagniatamy ciasto.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Przygotowałam sobie tortownicę o wymiarach o średnicy 24 cm. Wyłożyłam ją papierem do pieczenia. Boki też sobie wyłożyłam papierem do pieczenia i teraz usiłuję ją tutaj zapiąć i wpasować. Ok. Ciasto bardzo ładnie zagniotło się. Teraz podzielę sobie tak mniej więcej na 2 trzecie i 1 trzecia. 2 trzecie będzie na spód, 1 trzecia będzie na boczki mojego ciasta. To jest oczywiście tak, wiecie, mniej więcej, mniej więcej, na oko, na oko. Dobra. I teraz 2 trzecie idzie na spód i dokładnie wylepiamy blaszkę. Można oczywiście sobie to rozwałkować, będzie łatwiej, ale ja sobie tak wezmę i tutaj dokładnie wylepię dno mojej tortownicy. Przypominam, moja tortownica ma średnicę 24 cm, bo też bardzo często o to pytacie.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Tak przygotowaną blaszkę wylepioną ciastem wkładamy na pół godziny do lodówki. Następnie nakłuję ciasto widelcem. Ciasto się chłodzi, a ja w tym czasie przygotuję kruszonkę. I do wykonania kruszonki potrzebujemy 100 g masła, pół szklanki cukru oraz jedną szklankę i 3 łyżki mąki pszennej. Możemy dodać też tutaj odrobinę cynamonu, tak około pół łyżeczki. I wszystko ze sobą łączymy, tworząc kruszonkę.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
Kilogram umytych śliwek należy wydrążyć. Pestkę. Proponuję użyć śliwek takich jeszcze twardych, kwaśnych, żeby łatwo było je ustawić na naszym kruchym cieście. I najlepiej by było, żeby były jednakowej.
Oh, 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 oh.
Schłodzone ciasto bardzo ładnie zesztywniało i teraz nakłuwam je widelcem. Zawsze sobie zapiekam najpierw takie ciasto i tak się zastanawiam, czy jego nie zapiec i tym razem tak 15 minut. I chyba tak też właśnie uczynię, że najpierw sobie zapiekę i dopiero później ustawię na nim śliwki. Gdzieś ja wolę tak, chociaż ja wiem, że jak ja piekę chyba drożdżówkę i Wam pokazuję, że nie, szarlotkę, przepraszam bardzo, i Wam pokazuję, że zapiekam, to zawsze piszecie, że Wy nie zapiekacie ciasta kruchego, tylko tak wykładacie jabłka. No ja gdzieś wolę zapiec, bo wtedy mam pewność, że ono się upiecze od spodu również, chociaż moje ciasto tym razem jest takie dość cieniutkie.
Ale no nic. Albo może nie będę zapiekać. Dobra, nie zapiekam. I teraz tak, układamy śliwki. Jedna obok drugiej. Myślałam, że będę miała trochę wyższe te śliwki. I tak jak widzicie, ciasto podeszło, ale to nic. Można sobie je tutaj palcem ściągnąć trochę na dół. No i tak wiecie. Jedna obok drugiej. Mam nadzieję, że kilogram wystarczy, bo ja tak wiecie, na oko. Kilogram śliwek sobie kupiłam, ale powinno wystarczyć.
Oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip
Starczyło śliweczek, można nawet jeszcze tutaj tak troszeczkę upchnąć, będzie więcej. Ale no dobra, starczy już. Później puszczą dużo soku i może też być, wiecie, problem. Ale bardzo dobre, kwaśne, najlepsze. Śliwki ustawione w rządku posypujemy tak około jednej łyżeczki cukru. Potrzebujemy i dosłownie tylko tak opruszamy cukrem. Do tego cynamon, ale cynamon to przez siteczko byłoby najlepiej. Ok. I na to wykładamy naszą kruszonkę. Kruszonka wpadnie między śliwki, bardzo ładnie wypełni w środku nasze owoce. Także kruszonki nie żałujemy. To, co przygotowaliśmy, to wsypujemy.
up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of Butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't
Wyrównujemy powierzchnię i wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza na około 1 godzinę.
W mojej magicznej kuchni ciasta powstają, można powiedzieć, momentalnie. Musicie uwierzyć mi na słowo, że ciasto jest przepyszne. Tak jak widzieliście, do wykonania ciasta użyłam prawie kilograma śliwek węgierek i ciasto bardzo ładnie się upiekło. Spód się nie rozmiękł, nie przypalił, także proponuję skorzystać. Jeżeli lubicie ciasta ze śliwkami, to powinno Wam posmakować. Oczywiście mąkę pszenną możecie zastąpić mąką orkiszową. Ona niby jest troszeczkę zdrowsza, więc jeżeli nie lubicie mąki pszennej, to możecie zastąpić jakąkolwiek w sumie też mąką, jaką używacie w swojej kuchni. Nie musi to być mąka pszenna, także przepisy są po to, żeby je modyfikować pod siebie. Ja jeszcze tutaj dodatkowo opruszyłam cukrem pudrem, a teraz tradycyjna degustacja mojego wypieku. No po prostu poezja smaku. Ja uwielbiam takie ciasta kruche z dużą ilością kwaśnych owoców. Nie lubię słodkich śliwek, ja lubię kwaśne, twarde śliwki, które będą idealnie wpasowywać się w słodycz ciasta albo kruszonki, także polecam. Ja teraz już znikam, zaszywam się pod ciepłym kocykiem razem z moim ciachem i razem z moją kawusią, bo dzisiaj u nas jest dość chłodno, także dzisiaj można już potwierdzić, że jesień faktycznie rozgościła się w naszych domach. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał i chętnie będziecie z niego korzystać. Jeśli tak, to napiszcie tam na dole w komentarzu, czy przepis Wam się spodobał, czy żeście z niego skorzystali i przede wszystkim, czy Wam smakował. A może zrobicie jakąś swoją wersję i podzielicie się nią w komentarzu. Także bardzo dziękuję za to, że jesteście, że oglądacie i że komentujecie. Pamiętajcie o kciuku do góry, będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam, życzę oczywiście cudownego dnia, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym przepisie. Pa!